Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta na moim kanale. Dawno nie było odcinka, ale to dlatego, żebym nadział, co już mówiłem w poprzednim odcinku i jesteśmy dzisiaj na Nowym Limonkowie. Jeszcze zanim rozpoczniemy ten odcinek, chciałbym pozdrowić Cactus Games 3479 i przekazać mu, że zasubskrybowałem jego kanał z wszystkich tych źródeł, co pisałem z nim sobie w komentarzach. I wbijajcie do niego na kanał, ponieważ naprawdę fajne odcinki z Brawla oraz wpadać do Limonki Games. My dzisiaj jesteśmy na Nowym Limonkowie i jeszcze do Cactus Games 3479. Wpiszecie na tej tablicy, tylko jak będę w Rowanimi, bo w poprzednim odcinku po prostu zapomniałem. I możesz mi przypomnieć pod tym odcinkiem, to ja po prostu na pewno ten. Jak widzicie, byłem już w cave'ie, zrobiłem sobie ten diamentowy kilof, bo akurat 3 daksy znalazłem. Tutaj mam zapas jedzenia dużo mam, więc na pewno tutaj będzie, jeżeli pod tym względem fajnie. I w dzisiejszym odcinku, jak też słyszeliście, będziemy szli do kopalni i nawet sobie znalazłem miejsce, do jakiego mogę pójść kopalni i dlatego właśnie wziąłem tę łódkę, później ją oddamy Limonce. I chciałbym pójść do opuszczonej kopalni, bo dzisiaj będzie poradnik, jak zdobyć dużo złota. Najłatwiej złoto zdobywa się właśnie na tym biomie, na Messie. Na Messie, no chyba na Messie to się nazywa inaczej. Stoliwogórskie, żeby było po polsku, że na pewno będzie bez błędu. Właśnie na tym Stoliwie Górskim najwięcej jest złota. No więc po prostu to jest taki pierwszy punkt, gdzie najłatwiej znaleźć złoto, bo zauważycie, że jak wejdziemy do cave'a, to od razu będziemy mieli bardzo dużo złota na starcie. Jezu, jak się wystraszyłem tego latającego czegoś taki. Ja widziałem przez chwilę takiego Herobrine'a, nie? Takiego, tak sobie wymyśliłem, nie? Tak, bo mózg człowieka działa tak, że widzi coś, czego nie ma. Akurat się robi noc, więc chodzimy do kopalni i już się zgubiłem, bo przed odcinkiem widziałem tutaj jakiegoś fajnego cave'a. W ogóle nie wiedziałem, że rosną kaktusy na tej. Wiecie. Dobra. Czy to było zielone? A nie, myślałem, że to było zielona terakota. Fajne jest na tym biomie też jest tyle terakoty. Okej. Nie wiem kompletnie, gdzie jest jakiś fajny cave. Chciałbym coś fajnego znaleźć.
Okej, sobie tu idziemy. I przydałby się jakiś cave, bo nie ma żadnego cave'a, więc to musi być. Musi być cave'ik. Dużo żarełka mamy. O, w ogóle są króliczki. Się mnie wystraszyło, jak ja tu O, tam coś mamy. Możemy tam pójść. Fajnie by było, gdybyśmy dzisiaj natrafili na te, wiecie, opuszczone kopalnie na tym. O. Tam idziemy, dobra. Więc fajnie by było. Chyba właśnie nawet natrafiliśmy, tylko jakieś takie dziwne wejście tam jest. Tutaj sobie wykopiemy trochę terakotki. W ogóle najlepszy sposób, skąd można wziąć terakotę. Pozdro. Mamy terakotki. O, akurat po 6 każdej. Cyk, cyk, cyk. Podbudowujemy się. Ok. I tutaj wywalamy. Te co nawet możemy wziąć, tylko te co damy tu. Pochodnie w dłoń. I przed siebie. Wow, w ogóle patrzcie, jak ładnie to wygląda. Samej terakoty są jakby te, wiecie. O, dobra, tutaj już nie ma tyle terakoty. Ale patrzcie, już tam widzimy złoto, nie? Więc... O, i tutaj obok nas jest złoto, więc... Poradnik dzisiaj, ale z graniem taki fajny. Nie wyjdę z dzisiejszej kopalni, dopóki nie uzyskam około, myślę, tak nie wiem, załóżmy staku złota przynajmniej, bo jak nie będzie po prostu, to no nie wiem, kończymy odcinek wcześniej, no. Ale musimy dzisiaj mieć to złoto. W ogóle mega duża kopalnia. I dziwię się, że jeszcze... O, dobra. Dziwię się, że jeszcze dopiero na takim biomie znaleźliśmy tylko tyle złota. Naprawdę mnie to dziwi. Wkurzająca woda, możecie napisać, czy was wkurza, czy nie. I dalej przepływa. Oczywiście, żeby tylko dokuczyć. Okej, o, kolejne złoto. Więc widzicie, że to jest naprawdę duże złoto. Zabudujmy tę wodę, bo irytuje. A, bo to nie tu jest, dobra. Tylko wykopać trzeba trochę bruku. Dobra, i zabudować teraz to trzeba. I teraz już nie będzie lecieć. O. I będzie cisza, spokój, cichosza. W ogóle czasem w ogóle nie zbieramy złota. Złoto się przydaje, bo będziemy robili dużo koks jabłek i w przyszłości mamy zamiar pokonać Withera i zrobić sobie, wiecie, Takiego beacona, taką latarnię dużą, z której na przykład będzie podwojony skok, czy coś w tym stylu. Tutaj nic już nie ma, więc sobie możemy pójść. Stąd tu dalej leci woda, bo to dokucza. Węgla też się nigdy nie zbiera, a dzisiaj sobie zbierzemy, bo dzisiaj mam dobry humor. Cyk, pyk, cyk, pyk. Dobra, więcej nie zbieramy, bo mi się nie chce, bo nie chcę zanudzać moich widzów, bo widzowie są bardzo fajni. Oraz zachęcam do subskrybowania mojego kanału, ponieważ zbliżamy się po stówę. Naszym celem jest 100 subskrybentów do końca roku. Mam nadzieję, że nam się uda. Jest to realne, ponieważ w ciągu, nie wiem, 3 miesięcy tak naprawdę, nie no, nie 3, z półtora miesiąca mamy, słuchajcie, dużą liczbę widzów, mianowicie około, już mamy chyba 63 czy coś w tym stylu, a jak zaczynałem, miałem 19, więc naprawdę dziękuję wam wszystkim. Wszystkim, którzy mnie subskrybują, jesteście ziomalami, pozdro. Kopiemy złoto, więc to jest najłatwiejszy sposób, jak możemy zdobyć złoto. Dzisiaj szybki poradniczek, już mamy 10 golda. I mówię, nie wychodzę dzisiaj z kopalni na odcinku, dopóki nie będę miał ponad staka, coś w tym stylu. Bo naprawdę tutaj się coś bagnęło. Dobra, kopiemy. Kopiemy złoto. Cykson, pykson, dobra, złapałem. Udało mi się, cyk i pyk. I możecie pisać, czy macie pomysły na to, na to, co mogę nagrać, bo naprawdę mi się kończą pomysły, a może na przykład dacie jakąś fajną propozycję i akurat będzie to realne, co mogę zrobić. I właśnie wtedy byście mogli na przykład coś, nie wiem, uzyskać na przykład, bo tam już nic nie ma. I po prostu jakby wiecie, byłoby to nawet dla was OP, bo... No dobra, zapomniałem, co chciałem powiedzieć, nieważne. Może w opisie napiszę, jak mi się przypomni, albo jak obejrzę wideo, to wam wtedy w opisie napiszę, dobra, nie wiem, coś wymyślę. A może po prostu się nie dowiecie, co chciałem powiedzieć. Widzę, że jest już powoli na bakier z naszymi pochodniami. 35 już mamy tylko. Musimy je trochę zacząć oszczędzać.
Okidoki. W sensie możemy na przykład je na przykład zbierać. Ja bym się cofnął, bo tu już nic ciekawego nie będzie, bo na 33 poziomie nie będzie diaksów, a nie przyszliśmy dzisiaj po diaksy, lecz po złoto. I chyba będziemy stosowali taktykę <laughs> kopać się przed siebie. Ale jeszcze tego nie wiem. Tutaj musimy powoli trochę oszczędzać pochodnie, bo naprawdę dużo nam schodzi. Okej, wykopiemy sobie tutaj cyk, żelazko. Nie wiem, czemu się nie zebrało. Okej, dobra, trochę expa mamy. I odnośnie expa, już wiem, musieliście oglądać moją głupotę, ponieważ jestem niedoświadczonym Minecrafterem, o tam mamy kolejne złoto. Musieliście oglądać, jak ja nazywam konia, nawet nie miałem levelu żadnego, bo zostałem zabity w netherze. No i musieliście oglądać, jak nie mam expa i próbuję nazwać, więc dzięki osobie, czyli dokładnie Kubie, za to, że mi napisał właśnie, <laughs> że trzeba mieć expa i na pewno jak będziemy na Rovaniemi, w sensie w mojej wiosce, to na pewno nazwiemy tego covida, napiszę na tablicy Kaktus Games 347 347 9 chyba, tak? Jeszcze raz pozdro dla niego. Dobra. I ten. I nazwiemy i napiszemy go na tablicy. A jeżeli wy chcecie się znaleźć na tej tablicy, to napiszcie w komentarzu gotowe i zasubskrybujcie oraz zalajkujcie dane wideo, jedno z moich wideo, a wtedy na pewno znajdziecie się na tamtym właśnie na tamtej tablicy. Idziemy teraz trochę tam, w prawo. Mnie wkurza zawsze w tych jaskiniach. O, lapis, lapis, mamy lapis, dobra. Wkurza mnie zawsze to, że po prostu jest tak ciemno, nie? I nic nie widać. Tam coś jest? Dobra, skacz tam. I zaraz sobie podsumujemy, ile mieliśmy lapisku. Bo lapisek jest bardzo fajny. 37. Bardzo fajny numerek. Lubię numerek 37. Ale Limonka wie, o co chodzi. Dobrze wie, o co chodzi.
Git, kolejny lapis. Dużo lapisu dzisiaj. Tak obok siebie wszystko. 13 pochodni. Trochę słabo, nie naj... Prawie tam spadłem. Dobra, ale jak w tym źródełku będą tutaj gdzieś obok diaksy, to będę nawet szczęśliwy, bo chyba są nawet. Jej, kopiemy się przed siebie. Okej, bo chyba widziałem je w lawie były. Więc będzie trzeba zabudować. Ale i tak się cieszę, bo no po prostu wiecie, no jakby sobie po prostu zabudujemy od boków i też będzie git. Mam nadzieję, że nie spłoną. Ha! Wiedziałem, że tu będą... Wiedziałem te diaksy, ale nie byłem pewien, czy to są diaksy, ale mam diaksy przy okazji. Miał być odcinek po złoto, a będą diaksy. Miało być tak, a będzie tak. Widzicie? Jak to można czasem iść po złoto, a znaleźć diaksy? W ogóle dzisiaj się nie nastawiam na diaksy i akurat diaksy. A jak idę po diaksy, to kurczę, akurat nie ma diaksów. Nie ma. Panie, bieda w kraju. I teraz, żeby one mi tam nie spadły. Ile diaksów? A, jeden, bo w sumie nie mam żadnego tego zaklęcia. Ale widzieliście, jakie diaksiki żeśmy znaleźli? Tak na spontanie, całkowitym. Jeszcze nie wiem, jaka w dzisiejszym odcinku będzie miniaturka, ale mam nadzieję, że będzie coś fajnego i że wam się spodoba, no bo musi wam się podobać. Okej. Tu mam trochę redstone'a i tam też się coś świeci, tylko nie wiem, czy to moja pochodnia, czy nie. I generalnie zaraz będziemy chyba kończyć, bo już trochę długo się nie wiem ile... Nie wiem, nawet nie wiem, kiedy zacząłem, więc nie mogę wam powiedzieć, ale wiem, że za 15 minut mam angielski na lekcji, więc kto ma lekcję angielskiego za 15 minut, pozdro. I tu się świeci lawa. Lawa się świeci. Świeci i co się tutaj święci, się pytam. Dobra, i tutaj też się lawa święci. Czy tam świeci, jak to woli. Lol. Ja sobie tak przechodzę. Diaksiki. Kolejne i teraz, żeby nam nie spadły do lawy. Taki dziękuję. Prezencik kolejny. Już mam dwa diaksiki. To jest naprawdę bardzo dużo. Ja kopię wungla i przez przypadek ja myślę, że to wungiel, a kopię diaksy. Czy to jest jakaś kopalnia diaksów? Znaleźliśmy, widzowie, kopalnię diaksów w Minecraft. Już 3 diaksy w przeciągu mniej niż minuty.
Może to nawet nie będzie się nazywało poradnik, jak znaleźć złoto w Minecraft. Tylko będzie się nazywał filmek. Tylko film będzie się nazywał 3 diaksy w... Użyłem tego kilfa. 3 diaksy w na przykład, załóżmy, nie wiem, 30 sekund, nie wiem, muszę zobaczyć, ile tam będzie. Kolejny tutaj. Kolejny lapisek. Kopiemy lapisek, bo lapisek jest fajny. Mieliśmy 37, 51. Duża, duża, duża ruda, naprawdę. No i jakby chyba już będziemy powoli kończyć, bo tu już nie ma nic do robienia, jakby. Ja się tutaj podbuduję. Prawie spadłem. O, akurat mi się skończył ten. Nie wiem, czy tam są jeszcze jakieś... Prawie spadłem. Nie wiem, czy są jeszcze tam jakieś diaksy. Mega się jaram z tamtych diaksów, choć miało być dzisiaj ten. Ja w ogóle się nie nastawiałem na te diaksy. My prawdopodobnie, choć w sumie nie mam bloków, dobra. Po prostu kończymy ten odcinek, więc jeżeli wam się spodobał, zostawcie suba oraz lajka na tym kanale i do następnego, elo. I zostawcie suba, lajka. O, wbijajcie jeszcze na kanał, na Instagrama d_kaktus oraz lak_official. Bardzo fajne zdjęcia i filmy, polecam, zapraszam bardzo serdecznie. A my do następnego. Elo, cześć!